Hej, jeżeli słyszeliście już o moim serwerze Minecraft, to ogłaszam, że jest nowa aktualizacja. Yy, jest dość sporo nowych rzeczy, no ale dobra, przejdźmy już do tej aktualizacji. Hej, widzowie. <clears throat> Jest nowy, nowa aktualizacja na moim serwerze Box P V P. Yy, dodałem taką tabelę. O, czekajcie, bo kursor dodałem. A, dobra, to, to tego jeszcze nie zdradzę. Gąbkowy sprzedawca, bo jest event, także możecie się pośpieszyć. Są amulety. A, no nie wiem, co mogę dodać. No i dobra. A, strefę A F K, która działa. No, kasę wszystkim rozdam, jak będą, nie? Ale też można. E, pyk i dajmy na to ory. E, wiecie, tutaj ores, enter. I tutaj wszystkie, nie wiem, bloki jakieś takie inne, nie? Dajmy na to, nie? I się klika prawym przyciskiem, jeżeli chce się sprzedać, a lewym, jeżeli chce się kupić. Więc dajmy na to teraz sobie kupuję, nie? No i straciłem milion dziewięćset osiemdziesiąt trzy dolarki. A, i jeszcze pod A E H jest, e, no, rynek, nie? Ale no, niestety, gdy się też wpisze po prostu shop, to też jest ten rynek, dlatego trzeba shop i spacja i kategorię, jaką się chce. E, a co trzy minuty się dostaje koksy. Mm. No i dobra, no przejdźmy do najfajniejszej rzeczy, która jest teraz za mną. No i dobra. End. Tak, dodałem end. Skocz do portalu, aby przynieść... Do portalu. Przeniesie cię do endu. <laughs> No, jakby ktoś nie wiedział, nie? Uważajcie, żeby nie postawić klucza. To tutaj jest smocza skrzynia, smoczy sprzedawca. Odłamek smoczego...
No, o wiele lepiej. End, end. E, tam jeszcze jest portal, żeby wrócić do tego. Do spawna. Wskocz do portalu, aby wrócić do świata. No, pyk. No i się jest, nie? A amulety są siły, szybkości i zdrowia. Także no co? Wbijajcie, znaczy to po prostu. Wbijajcie.